To jacyś bossowie są jakby. Kuehekan. A jednak nie. Gdzie tu moje życie? Mam go niewiele. Czekajcie, ta mapa taka mała, czy coś mi się przewidziało? Trzeba tu latać. Pojedynczo ich pokonywać. Musimy ich jakoś tak ściągnąć. A, już ich kilku zostało, to damy radę, uff. Udało się, ale nie było łatwo. Czekajcie. Nie, no to już koniec. Ja nie mogę, ale krótka mapa. Chyba nawet poziom krótszy niż trzeci, mogę powiedzieć. To jedziemy drugi. Poziom drugi, no musi być dłuższy niż pierwszy. Nie ma innej możliwości. Te potworki też są fajne. Okej. Jeszcze jestem, jeszcze jestem. Runka pull też bardzo dobra. Chociaż mi już kiedyś wypadła. Normalnie, więc wiem, że z podstawki. To znaczy z rozszerzenia, ale bez moda. Poziom trzy, drugi, trzeci już jest. Jak ten pierwszy taki krótki, to ciekawe jaką pułapkę na trzecim nam nie zastawią. No widać, że już ten dłuższy. Granica za punktem.
I co teraz? Co teraz? Łowcy dumów są? No ci władcy yy, nieba, znaczy królowie yy, nieba, to oni są fajni tacy. Niby straszą, ale łatwo ich pokonać. Potworek idealny. Krót, jakiś tam coś. Zmodyfikowany. No i tak słabe. Topaz to nie, Onyx i Bloodstone. Amulecik. No oczywiście yy, po tej sesji nagraniowej muszę sobie po prostu, no, zrobić miejsce w ekwipunku, jak po każdej, bo tyle się tego bierze. O, sekretny jakiś pancerz. Helemar. Chyba nie dla mnie. Oczywiście, że nie. Ale obrona słaba, dwa siedemset. To ja mam już dwa... Prawie dwa sto. Czekajcie, co mnie tak wali tutaj? Co tam jest? Broń nam się zepsuła i nie możemy atakować. Nie za dobrze, sprzedamy ten, ten, ale to do Quelkeka idziemy. Oby to nie była eteryczna. Nie, nie jest. Trzy sloty? Trzy sloty. No gdzie ten Quelkek? Yy, to znaczy... Yy, Hratli. Albo Hratli, Hratli, tak? O, tu jest.
Witam cię.
Mam nadzieję, że naprawi mi tą broń. Naprawił. No to walczymy z powrotem. Mi ciężko było walczyć, bo miałem broń zepsutą. No ej, no jak? Ja nie mogę już, oczywiście padłem. Z powrotem jestem w mieście. No na hardkorze tu by się nie dało grać. Przynajmniej pierwszy raz. Bo drugi to by pewnie procek rozpykał. Mamy pą, portal, ale, ale dobra. Tędy już.
No już mikstur życia zero niestety. Będzie ciężko. cztery tysiące w skrzyni. Bogato było. No i co tam, wszyscy padli? Tak, wszyscy. Jeszcze dół. No zauważalnie ten yy, jest większy poziom, ale czy większy na, niż na normalu normalnie? Się dowiemy na pewno. Bloodstone. Nie wiem, nad czym się ja tak zastanawiałem. Ale... Ale jedziemy. Burza kości, Bone Storm. Miksturki życia są. I to trzy, super. Klan nocy. Ładnie walony. No to jednak słabe. Trzeci poziom już dawno mieliśmy odkryty. Przejście oczywiście. Nic więcej. Klucze mamy. Chyba. siedemnaście. A może ich być bardzo dużo. No z jednego koszyka coś wypadło i na tym koniec. No, wzięliśmy sobie życie. Superior Secret, ale to taka zwykła kusza, która dla nas jest nieodpowiednia. Czemu oni tak padają na zwykłym przeciwniku? Co to ma być? Zaraz poziom dziewięćdziesiąty drugi. No jak wcześniej nie dodaliśmy levela, to teraz też nie dodamy. Nie ma możliwości.
Czemu oni są tacy silni? Sekretne rękawice, ale słabe. Już widziałem przed ich podniesieniem, że będą słabe. Dostał. Tamten pada, no nieważne. A, czekajcie. Runka tur bym zapomniał. O, taki jakiś mieczek słaby. Runka tur osiemdziesiąt sześć to jest dobra. Ja te runki będę składował, skrzynię niby duża, ale mała. Na tyle przedmiotów, co wypada. Pokonany. Dobra, trzy moby nam nie, nie zaszarżowali. To będzie kłopot. O, ci są jacyś silniejsi. Istoty wyjątkowe. O, demon hit, ale to nie dla mnie. Czy chyba nam wypadł ten jakiś... E, względnie... Tak, coś takiego nam wypadło. Do tworzenia tego duż dobrego. O i zobaczcie, no nie dla nas. Nekromanta by się ucieszył. Do przerobienia. Nawet z eterycznego możemy przerobić. To plus. Fajny przeciwnik, ale za słaby drop. On zaraz nam zniknie i tak. Dobra, wszystko już. Tu wiadomo, że nic.
Yy, wszystko, więc mi się wydaje, że szybciej będzie z punktu, ale dobra, już pójdziemy jak burza. Szybko będzie. To już zaraz choć punkt byłby bliżej, nie? To wiadomo. Teraz co tam na mnie czeka? Nie wygląda, żeby czekało coś strasznego. Jak co, to punkt mamy blisko. Pijmy miksturki życia.
Dobrego dnia.
Bo bez nich jest ciężko. No, na razie tyle może być. Kasa do skrzyni. Dobra, ci już obrywają. A coś tu wyjątkowi przeciwnicy są. Życie, życie, czaszki. Maczuga, ale słaba. Perła, dobra, czekamy na tą radę. A, lawalordy są zwykłe. Zamiast rady. Ale łatwizna, super. Że nie wzięli czegoś trudnego. To by nam się na Mephisto przydało. Dobra, weźmiemy od razu. A tu giganty grizzly. O! Trzeba uważać, silni są. Jeszcze mają jakąś tą aurę. Pyk. Dobra. Musimy się otrząsnąć.
Jedziemy ich po prostu rozwalić. A gdzie jest ten boss? Whitelet Spine. Też coś mi wypadło. A, to to co było. Może boss jest tutaj? Poziom kolejny, tak, tu jest boss. Monster. Nie! Silny jest. Ale że aż tak? Palec na miksturce. A teraz nic mi życia nie spadło. Nie, tego też nie bierzemy. Ale silni byli, trzeba przyznać. To nie jest byle co. Dobra, na razie tu wykańczamy. Gdzie jest boss? A, tu jest boss. Piekielny kot. I padł. To sobie weźmiemy i łupimy go. A, tylko najpierw trzeba tych skończyć. No nie. No coś tu są silni. Silne osobniki. Co tam się dzieje w ogóle? A, już mi zbił tą kapliczkę, która ponoć miała się długo utrzymywać. To nie mówcie, że on przywołuje. Bo jak on przywołuje, to ja tu nic nie zrobię. No nie, taki silny jest, bez jaj. No nieźle. Więc nie będzie tak łatwo. Dobra. Najemnika nie podnoszę, chyba że by sam walił, jakbym gdzieś uciekał. Tylko on ma małe obrażenia. Spróbujmy.
Witaj.
No, zobaczymy, jak to będzie. Odporności niezłe. Niech oni walczą, ja ich będę przywoływał. No nie, jest zdecydowanie za trudno. Portal! No nie. Nie no, nie pokonamy go, nie ma szans. Nie wiem, co ja bym musiał zrobić, żeby go pokonać. Chyba że jak, jakąś pasywkę, no ale tu nie można pasywki. Innej. Uciekamy, uciekamy! No kurde, no. Co oni tu zrobili? Nie uda się, chyba żebym zrobił cięcie.